Żyła pewnie, że jest szczęśliwą posiadaczką pięknej ziemi blisko Warszawy. Chcieli tam państwo wybudować dom na skraju puszczy. I o zgrozo odkryli, że potajemnie w ciszy gabinetów ich ziemia została wchłonięta przez Park Narodowy i Naturę dwa tysiące. Od sześciu lat walczą ze zjednoczonymi siłami wójta, dyrektora parku i być może jakiegoś wpływowego dewelopera, ale nie wyprzedzajmy wydarzeń. Proszę zobaczyć. Kto tutaj w ogóle jest w konflikcie z tym parkiem? Kto jest kto?
Tak. No, ciocia my i ta ziemia i nasza ziemia jest zaraz za ich płotem następna, nasza działka.
Rodzice pana, tak?
Tak,
Dostali te, to, te ziemię. A
to znaczy ta ziemia jest dziada, pradziada nasza.
Nie, ta ziemia
A z pradziada wasza.
Tak. Dziada, pradziada nasza jest ziemia.
Rodzice się z tego utrzymywali. Cztery hektary to niedużo ziemi. Ojciec jeszcze do, dopracowywał na budowach, na różnych tam, żeby...
Bo był murarzem.
A mama z nami tak, to, mama z nami tak dźwigała tą gospodarkę.
Do szkoły jeździłam i przed szkołą musiałam rano wydoić krowy.
Dziadek na ciągniku, my po szkole na ciągnik i cała frajda była z nim jeździć tutaj cały dzień, te pola obrabiał, siał zboże.
Do roboty przyjechałem tutaj z Lwowa. Jak córka mojego szefa.
A, a szef tu siedzi?
Tak. Tak, no teraz też.
Były szef.
Zleciłem mu pracę, to po prostu się przekonałem, że jest bardzo dobrym fachowcem.
Widzę, że tutaj tańce, ale już współczesne, nie żadne dumki.
Robiliśmy dwa wesela.
Ja nawet w Kijowie nie byłem, że stolicy Ukrainy nie byłem, a tutaj od razu taki...
Wielki świat.
Wielki świat, od razu Warszawa.
A jak się
Zakochałem się tak, to, jak to wszystko i, i zachowanie, i charakter.
że Taka,
no, aż za bardzo była grzeczna.
Jak ja tam zamieszkam i to, to ja, ja wybuduję tam dom. Ale proszę, żeby koty nie wchodziły na moje podwórko, nie mają tam wstępu.
Ale żebyś tam się mógł synu pobudować, to musi nam park pozwolić na to.
To miało być w waszym marzeniu. Konie, ko kozy, kotki, pieski porzucone.
Jeden gospodarz jest tutaj na wsi.
Jeden tylko.
Jeden tylko. Ja bym była druga, tylko ja wstydzę się w ogóle, że, że muszę mieszkać w takich warunkach, że moje dziecko nie może zaprosić kolegów, koleżanek. Inne dziecko powiedziało, że ty mieszkasz na śmietniku. Oni nam się nie pozwalają budować, a my mamy w domku letniskowym mieszkać.
Jak dostaliśmy tą działkę, ludzie chcieli od nas kupić, a my jej nie sprzedaliśmy, bo trzymaliśmy dla swoich dzieci.
My walczymy już sześć lat.
To się sześć lat temu okazało, że jest w kolizji z tym parkiem?
Ona już po prostu... Tak, tak, tak.
Nikt nie po...
To jest tak.
Nikt nas nie powiadomił, nikt, za naszymi plecami zmieniono jakby plan, bo
Powiedz, że nikt nie powiadomił.
Zagospodarowania.
tak, bo na, na załączniku graficznym do tego planu zaznaczono nasze działki w granicach parku. A te działki nie znajdowały się w granicach parku.
A to były w dwa tysiące dziewiątym napisane, że przeznaczone są w, w części do około sześćdziesięciu metrów od pasa drogowego drogi pod zabudowę zagrodowo-mieszkaniową, a już w trzynastym działka w całości znajduje się w obszarze Kampinoskiego Parku.
Tak. I, ale pani redaktor, pani zwróci uwagę, że to jest na podstawie tego samego planu. Tak, tak.
Dwa sprzeczne wypisy z jednego miejscowego planu zagospodarowania.
Obowiązującego planu. Oni sobie wymyślili, że to od nas wykupią za grosze.
Powiedzieli nam w parku, że działka dla nich nie przedstawia żadnej wartości, bo to jest bagno i zaproponowali nam wykup za piętnaście tysięcy.
Za piętnaście tysięcy. Nawet nam panowie z Wydziału Budownictwa w gminie powiedzieli, bo, bo sprawdzili na tym planie głównym i na...
I mówią co, no to nie martwcie się, czy...
Tak, bo na planie głównym państwa działka jest poza parkiem, jest budowlana. Musiała się pomylić ta pani, która wydaje wypisy.
Wypis. Wypis. No i co dalej było?
My poszliśmy na górę do tej pani, a ta pani mówi, że nie, że tak jest. Dlatego, że na polecenie pana kierownika ochrony środowiska i gospodarki nieruchomościami wprowadzili na stronie internetowej gminy poprawki do planu.
I tylko na...
I nie, ale co wyście nie wiedzieli, że to jest poprawki?
Nie, bez naszej wiedzy, bez zgody w ogóle zarządzono naszą działką.
A jakie były plany wasze w związku z waszą własnością? Co chcieliście zrobić?
No, ja chciałam otworzyć takie centrum rehabilitacji dla dzieci niepełnosprawnych. <laughs> Przepraszam. Hipoterapię.
To jest nadal
To jest nasz.
Nasze?
nasze, tylko nie możemy z tym nic zrobić.
Jawny przekręt, ja tu widzę, bo na sesji byliśmy i wójt powiedział nam, że działka jest budowlana, ale państwo nie możecie się i tak pobudować.
Branie.
Dlaczego nasze konstytucyjne prawa są łamane?
Tym bardziej jest taka sytuacja, czemu wójt tutaj pociągnął gaz, wodociąg jest przystosowane działki pod zabudowę. Dzikom ciągnie ten gaz, czy zwierzętom leśnym.
W polach robi drogi, stawia latarnie.
No.
Podejrzewamy, że, to, że po prostu tam są jego działki. Tak, tak myślimy, że chce nas stąd wykurzyć po prostu. A tam, jak, jest, jak, jak państwo wjeżdżaliście, chcą odrolnić działki pod samym Kampinosem i wpuścić dewelopera.
Dla nas to jest wielka niewiadoma, którą chcemy wyjaśnić za pomocą pani. Bo my sami nie potrafimy tego wyjaśnić.
Dlatego poprosiliśmy o pomoc.
Mamy działkę budowlaną, a nie możemy się pobudować. No do czego to jest podobne w dwudziestym pierwszym wieku?
Zapraszaliśmy naturalnie przedstawiciela Kampinoskiego Parku Narodowego, który odpisał, że jest jednoznaczne i oczywiste, że wasza działka należy do Kampinoskiego Parku Narodowego, w związku z czym park nie widzi potrzeby czynnego udziału w tym programie. Tak to wygląda z punktu widzenia...
A macie księgę wieczystą?
Oczywiście my mamy w ogóle wszelką dokumentację, która wskazuje, że nasza działka w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku została wyłączona z granic parku.
Państwo macie...
Od dziewięćdziesiątego trzeciego roku jest działką budowlaną już. A nam się udowadnia, że nasza działka znajduje się w granicach parku mapami roboczymi, nie podpisanymi przez nikogo.
Sprawa państwa trafiła także do, do Naczelnego Sądu Administracyjnego, który jak zwykle ten sąd, nadzwyczaj skuteczny w mojej opinii, napisał, że logicznym jest, że jedna działka nie może jednocześnie znajdować się w obszarze i y, Natura dwa tysiące i poza tym obszarem.
Jeden mówi to, drugi to, no, no tak nie może być.
No ale
Tak powiedział sąd. I dlatego państwo napisali e, kasację. Ja proszę, ja napiszę o, do e, prezesa, prezesa sądu, żeby było szybciej ta roz, rozpoznana, ta rozpoznana ta kasacja, dlatego, że to jest sprawa starosty.
sądu. Ka- jeszcze raz ta kasacja, żeby była rozpoznana ta sprawa w Sądzie Najwyższym. Czyli mamy już efekt tego, ale
Ludzie od dwa tysiące trzeciego roku przeżywają gehennę, czy się mogą budować, czy się nie
i nie mogą
No właśnie.
mogą budować.
się budować
Dość powszechne są zgłoszenia z całej Polski, my też to odnotowaliśmy, że właśnie tworzą się nowe stany prawne w wyniku działalności geodetów.
Ktoś robił plan, to wtedy musiała być opinia dyrektora e, tego parku.
Tak. parku. Ale on wtedy mówił, że to nie jest jego.
I on powiedział, że oczywiście tak jak są granice e, związane z e, rozporządzenia, to przecież ta działka nie była w parku. I dlatego ta działka jest budowlana. Można budować.
Wobec czego dla...
I to się nic nie zmieniło.
Jeżeli jest sytuacja taka, że jest zaświadczenie z dwa tysiące dziewiątego roku, w której jest informacja, że państwa działka nie jest w granicach Kampinoskiego Parku
Tak.
Ani w Naturze dwa tysiące.
Narodowego i dokładnie ten sam organ, czyli wójt tamtejszej gminy, wydaje w dwa tysiące, przepraszam, żeby trzynastym,
W trzynastym roku i potem w
Trzynasty.
dziękuję, czyli cztery, rok, cztery lata później wydaje identyczne zaświadczenie, w którym czytamy, różni się tylko jednym zdaniem, że działka jednak jest w obszarze Kampinoskiego Parku Narodowego, no to to jest magia.
dwa tysiące szesnastym.
A na...
Nie.
I to, co, o co się trzeba wszystkie te organy zapytać, to gdzie jest decyzja, na mocy której zostało to włączone do parku, bo tej
Nie ma.
Rozporządzenie, nie.
decyzji nie wyśledziliśmy.
Nie ma.
I jak
My nie mamy takiej
Nie, mapy się zmieniają.
będziemy o to
decyzji.
Mapy się zmieniają.
pytać, to oni cofną te zaświadczenia.
Znaczy
Ale to
Parki lubią się rozszerzać, bo jak mają więcej ziemi, to później tę ziemię mogą dzierżawić, yy, yy, robić z nią, z nią różne machlojki.
Sprzedawać ewentualnie.
I teraz ta Natura dwa tysiące, ona strasznie przeszkadza rolnikom, bo nie można właśnie się budować, nie można spokojnie zarządzać swoją nieruchomością, ale tu może być jeszcze jedna rzecz, bo proszę zobaczyć, jeżeli ktoś tam na tej ziemi znalazł jakiegoś motylka czy jakąś żabkę i zrobił tam Naturę dwa tysiące, to później, a zrobił w tym wypadku, to później państwu chce, od państwa chce za grosze tę ziemię kupić.
A zrobił w tym wypadku
To przecież to jest skandal, jakich jest mało. Jeżeli ta działka była budowlaną, a park z jakichś powodów chce tę ziemię, to powinien ją od państwa kupić po cenie działki budowlanej, żeby państwo mogli gdzie indziej sobie kupić identyczną
rynkowej.
A nam w parku powiedziano, że dla nich ta działka nie przedstawia żadnej...
działkę. Dokładnie, tam jest ciągnięty gaz z jakiegoś powodu.
Dziwnie, tak.
To może być właśnie prosty numer. Robimy Naturę dwa tysiące, odbieramy za niewielkie pieniądze, bo znaleźliśmy tam motylka, czyli ta działka nie jest budowlaną. Później się okaże za rok czy dwa, że już tego motylka tam nie ma i sprzedajemy to deweloperowi.
Ale są żabki.
Nie wiadomo, o co
To jest tak.
Wsteczny i prawny nie zmieni.
chodzi. Chodzi o duże pieniądze.
Chodzi o pieniądze.
Proszę Państwa, to jest tak. Mamy pewien program Natura dwa tysiące, który wdrażamy od dziewięćdziesiątego roku z uwagi na wejście do Unii, ale obszar chroniony nigdy nie powstaje z narażeniem interesów indywidualnych posiadaczy ziemskich.
Pani mówi teoretycznie, naturalnie. Z punktu widzenia
I teraz, a wasz interes został ewidentnie naruszony.
o
Pani słusznie powiedziała w reportażu, narusza się konstytucję. Tak, święte prawo do własności ziemi.
Tak jest.
Nie możemy spełniać norm y, unijnych wtedy, jeżeli naruszamy interes własnych obywateli.
unijnych
Wymagane jest od państwa zaświadczenie z organu środowiskowego, że ta instytucja, nie za, że ta inwestycja nie zagraża obszarowi Natura dwa
Ale nie trzeba.
Natura dwa tysiące.
tysiące.
A nie powinno tak być.
Przepraszam, to jest skandal, żeby na takie zaświadczenie czekać dziewięć lat.
Oczywiście. No właśnie. W ogóle nie powinno to być.
To jest skandal i mnie się wydaje, że odpowiedni organ kontrolny, na przykład N I K, powinien to skontrolować, a państwo by mieli prawo do odszkodowania, że wskutek opieszałości urzędników nie możecie się pobudować na tym obszarze.
Że to tyle trwa.
Proszę państwa, jeżeli nie uruchomimy wielkich dział i wielkich armat, to będziemy się tak
To nie wygramy.
I tak zrobimy,
przerzucali argumentami z
A poza tym
oczywiście, że tak.
urzędnikami.
żabka i motylek wolą konie niż bloki deweloperskie.
Proszę państwa, a ja proszę prezesa N I K, żeby zarządził kontrolę inwestycji pod tytułem Narodowy Park Kampinoski i jego powiększenie,
No ale wiedzieliśmy.
Boże, nareszcie.
które znajduje się w, na terenie Natura dwa tysiące.
I Ministerstwo Środowiska.
Proszę zobaczyć, jakie jeszcze przekręty mogą się tam dziać, żeby wyrugować prawowitych właścicieli. Proszę zobaczyć, słabszych,
Jest cała masa spraw wokół Parku Kampinoskiego.
Słabszy.
niemajętnych,
No ale trzeba
Nie.
którzy i tak, którym pełnomocnik bardzo pięknie opracował skargę, ale którzy tak naprawdę nie potrafią się bronić.
zobaczyć, tak?
I, bo te nieprawidłowości dotyczą nie tylko państwa, o czym jestem przekonana.
Mamusia płacze. E,
Teraz płaczę ze szczęścia, panie
To ja już wolę medycynę niż te sprawy, wiecie, bo tam mogę pomóc
A, pa, a młoda pani,
Ja się nie dziwię.
ludziom.
To jest nie tylko sprawa N I K u, ale także Ministerstwa Środowiska. I oczywiście poproszę...
którą pani y, zainspiruje.
Mi włosa
Oczywiście
I pan...
dęba stały, kiedy ja słyszałem tą historię, że któregoś dnia ja mogę się obudzić w własnym mieszkaniu i się nagle dowiem, że to już nie jest moje mieszkanie.
tak.
A ilu ludzi się tak obudziło?
Nie, a to jest ich własność przez lat.
To jest ku przestrodze wszystkim.
A teraz, proszę państwa, przestroga.